Szczęść Boże, witajcie w nietypowym słowie. Dzisiaj bardzo nietypowe. Ponad rok temu z jednym z moich znajomych rzuciliśmy takie hasło: rusz duch, rusz duszę. Ale można też i ruszyć siebie jako swoje ciało. Jesteśmy po Sylwestrze, po makówkach, po moczce, po makowcach, roladach, innych większościach. Co prawda mamy narodową kwarantannę, ale zobaczcie, jak jest pusto. W zdrowym ciele zdrowe ciele, znaczy zdrowy duch. Człowiek to istota duchowo-cielesna. Każdy z nas po wielkich przeżyciach duchowych związanych z Bożym Narodzeniem, skręcimy w prawo, zawsze w prawo, potrzebuje także takiego ruszenia się, powrotu do kondycji. U mnie to się dokonuje już kilka lat. Teraz ze względu na obostrzenia siłownie są zamknięte. Popatrzcie, jak tu jest pięknie. Siłownie są zamknięte, ale też miałem komplikacje spowodowane barkiem, rehabilitacja i te sprawy. Dziękuję z tego miejsca Tomkowi Buczko, który wyprostował mnie, i też Kamili, która na początku jako rehabilitantka mnie wyprostowała. Powiem wam coś pięknego. W Polsce jest przepięknie. Jest dużo lasów, terenów zielonych, gdzie nawet mimo tej sytuacji epidemiologicznej można pobiegać samemu, trochę powietrza złapać, stanąć w pokorze przed samym sobą, bo przecież dzisiaj święty Jan Chrzciciel e, ani nie zaprzecza, tylko daje świadectwo o Jezusie Mesjaszu. My też poprzez naszą upartość w wierze, poprzez dbanie też o ciało, staramy się być takimi upartymi w wierze, nie poddając się złym emocjom, nie poddając się zniechęceniu, temu obżarstwu fizycznemu, a odnawiamy w sobie po prostu ducha. Dlatego życzę Wam, by ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który wczoraj rozpoczęliśmy, był czasem jeszcze raz błogosławionym. Jeśli nie śpiewaliście kolęd, to zapraszam Was do wspólnego śpiewania kolęd, które były wczoraj. Bardzo dziękujemy wszystkim jako Franciszkanie i do zobaczenia. W zdrowym ciele, zdrowe ciele. Chciałoby się poddać nominację. No to spróbujemy. Sylwester Wrzesiński. W zeszłym roku biegaliśmy. W zdrowym ciele, zdrowe du-, ciele, dusza. Rusz duszę, abyśmy mogli być dalej ludźmi radości, pokoju. I nominuję także moją młodzież, ministrantów, lektorów Kamil Ryszka, Paweł Ryszka, Bartosz Sobik, Tymek Krok, Paweł Andrusz, Dominik Marek, rodzice Marianek i Marianki. Szczęść Boże, trzymajcie się. Do zobaczenia w nietypowym słowie, na nietypowej kolędzie. Jest pięknie. To jest ważne, żeby dbać nie tylko O ciało, ale też i o ducha, czyli częsta spowiedź, częsta komunia święta, a łatwiej jest wtedy, kiedy też mamy ten e, zdrowy, zdrowe ciało. Szczęść Boże, trzymajcie się, pokój i dobro. Zapraszamy do Franciszkanów. Niedługo matura. E, za jakiś czas, kto by się jeszcze zastanawiał, jest dla Was miejsce u nas, u Franciszkanów, prowincja panewnicka. Z Bogiem, trzymajcie się. Błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Papa, do zobaczenia.